Witam serdecznie, z tej strony Marcelo i zapraszam na pierwszy gameplay z Multiplayer Far Cry trzy. Oczywiście miał być dzisiaj Crysis, ale Crysis sobie przesunę na jutro, a dzisiaj zademonstruję wam gameplay z Far Cry trzy, którego ostatnio zacząłem grać dość intensywnie, mimo tego, że nie potrafię ustawić sobie myszki na odpowiednią czułość, czyli mniejszą. Gra jest dość ciekawa, gdyby nie pewne rzeczy, które są jej wadami, czyli ja na przykład to, że nie potrafię myszki ustawić na mniejszą czułość, oraz to, że są lagi na serwerach, to znaczy przeciwnicy znikają i pojawiają się, to gra byłaby bardzo, bardzo fajna, nie? Generalnie mapki są fajnie zbudowane. Nie ma pojazdów, czyli bardzo, bardzo duży plus tego. W tempie jest podobno do Call of Duty. Szkoda, że tak mało osób to gra. Ja tu gram M P pięć, który jest bardzo szybkostrzelnym karabinkiem. Bardzo skutecznym na krótki dystans. Map, map jeszcze niestety nie znam, więc przychodzi czasami trudno mi to ogarnąć. Okay. Spróbujemy im zrobić plecy. Nie wiem, czy to się uda. Patrzcie, to jest właśnie jeden z takich... Dobra. O Jezu, dobra. Kryzys będzie jutro, bo dzisiaj jakoś nie mam nastroju do nagrywania singla. Yy, Powiem wam, że oglądałem The Order na kanale Rocka i strasznie ta gra mi się podoba, jeżeli chodzi o singla. W fajnym klimacie, takim jak lubię. Po, po mnie. Naprawdę ciekawa gierka, chociaż ma wiele negatywnych opinii. Sam nie wiem dlaczego. Fajnie się to ogląda, jak film, oczywiście jak film, ale fajny system walki.
Tu gramy w trybie transmisja. Wiedziałem, tu naprawdę trzeba szybko mierzyć, bo szybko się ginie. No mówię, no niestety myszka nie pozwala mi tutaj na rozwinięcie swoich własnych umiejętności. Bo czułość myszki jest po prostu, no naprawdę, no źle się gra, tak? I nie wiem, jak to ustawić. Gra naprawdę jest fajna, tylko kurwa jest to wkurwiające właśnie, że nie można myszki ustawić i to kurwa nikt nie potrafi mi tego pomóc w tym, jak to ustawić, kurwa. Nikt.
No mercy!
Trochę szczęścia. Patrzcie. To typowy lag w tej grze. Kurna. Serio, granat rozpiskowy. No nic. Może ktoś mnie podniesie. To jest też fajny system. Animacja, okej, fajnie. Mapki są dość ciekawe. Dobrze. Przebiliśmy się.
Almost empty!
Kurna! Idą bokiem! Dobra, trudno. Muszę sobie przestawić na Magnum. Ten tłumik to się nie spisuje jak trzeba. Nikt mnie nie podniesie jednak. Dobra, trudno. Kurna. Idź. Aj, prawie, prawie go miałem, asysta. M P pięć naprawdę jest dość szybkostrzelną, szybkostrzelnym karabinkiem. Daje radę na krótkie odległości szczególnie. Chociaż wektor jest szybszy, tylko wektor strasznie jest niecelny. A M P pięć akurat ma to do siebie, że jest dość celny. Asysta. Dobra. Poszedł gaz. Fuck. Można się leczyć. Też fajny bajer. Aj! Już nie miałem tu. Zaskoczył mnie. Muszę się przyznać, że tu snajperką jeszcze nie grałem, bo jakoś ten tryb... Dla mnie ta gra nie jest taka snajperkowa, ale może spróbuję i nagram to.
Dobra.
Reloading!
Aaaa! Kula w łeb. Ale co? I walka wręcz. We dwóch zginęliśmy. Zapominam, że tu są bardzo szybkie ataki wręcz. Można z przodu i z tyłu można atakować. Różne premie. O i właśnie to o tym wam mówiłem. Lagi. Nagle gość dostaje przyspieszenia. Ja nie wiem, jak to goście robią. A może to nie są lagi, tylko jakieś umiejętności, których nie mam blokowanych jeszcze, ale po prostu widzieliście w tym momencie, jak to wygląda.
Decoy scouts are live. Transmitter two is good to go. The enemy's at transmitter one. I'm reloading!
Daleko to lepszy A K czy jest? A K czterdzieści siedem jest bardziej skuteczny na odległości, bardziej celny. Tego przejścia nie wiedziałem, że takie przejście jest. Można sobie skrócić drogę.
Hacking transmitter two.
Coś tam idzie.
They're stealing transmitter one. The enemy's at transmitter two.
Dobra.
The rebels just sent up some scouts. We got everything for transmitter one. Let's go.
Aj! Weszło mi na plecy, nie udało się wszystkich zabić. No bo no, gra jest dość ciekawa i naprawdę, gdyby nie te wady, których wspomniałem, to jest zajebistą alternatywą. Że jakbym miał ustawioną myszkę, to przecież tu by było już dead.
Running low on ammo!
Akacz by go ściągnął dawno.
Low on ammo! They are dead!
Dobrze, kula w łeb. Nie mam ammo, niestety. No i śmierć. Cóż, gramy dalej, gramy dalej. No mówię, no jest to ciekawa pozycja, jest to jakieś odejście od Battlefielda. No, moja drużyna wygrywa, okej. Fajne są zakończenia.
Check it out, monkey free beer. I think. Yep, those are one hundred percent monkey free. Hey, untie 'em, dude. Come on. Don't be shy, get in there, untie 'em. Man, you got owned like a Thai hooker playing ping pong in high heels.
Także widzicie, zakończenia są bardzo fajne.
Still a good match, though.
Piona, piona. Okej, także dziękuję wam serdecznie i pozdrawiam Marcellus. Zapraszam na moje inne gameplaye, streamy. Lajkujcie, komentujcie, subujcie. Cześć!